Jakub Nowakowski tuż po wygranej walce na gali Gladiator Arena 13. Gratulacje. Rywal bardzo mocno warunki postawił, bardzo zmęczony jest.
Tak, mega rywal, dlatego przygotowałem się no, jak tylko mogłem. To wszystko jest dzięki chłopakom, którzy tak naprawdę wkładałem serce w moje treningi i no i tyle po prostu. No, chcę to robić, będę to robił do końca życia, bo wiem, że to jest to, co mnie po prostu napędza przez całe życie i no i dziękuję.
Miałeś odjęty punkt, zatrzymanie siatki, zdeprymowało to cię jakoś bardziej, czy być może zmotywowało?
Nie, zmotywowało mnie to, ponieważ wiedziałem, że rywal też stawia dobre warunki, także nie wiedziałem, nie wiedziałem, jak to wygląda tam z perspektywy punktowej, czy to ja prowadzę, czy to on prowadzi, i dlatego no spiąłem się i chciałem wygrać to przed czasem, żeby po prostu nie zostawiać decyzji sędziom i no udało się. No.
W pierwszej rundzie rzuciłeś rywala, ale nie chciałeś toczyć walki w parterze.
Nie chciałem toczyć walki w parterze, ponieważ no, jak było widać, miałem lepsze warunki fizyczne do walki w stójce, także no taki był mój plan. <laughs> Wykonany był bardzo dobrze, także no jestem bardzo zadowolony.
A czy właśnie w tym planie miałeś też dużo uderzeń właśnie podbródkami, czy właśnie
Tak, pracowaliśmy nad tymi podbródkami z barku, ponieważ wiedziałem, że chodzi dość szeroko, także... Ale no nie powiem, Michał, mega serducho do walki, bardzo twarda głowa, także no nie ma co mu zarzucić, no. Także.
miałeś roczną przerwę? Czym spowodowana?
Roczna przerwa spowodowana kontuzją barku. Nie mogłem startować, ponieważ miałem kontuzję barku, bardzo uciążliwą, ale po prostu po jakimś czasie, no, udało się ją zaleczyć, no i wystartowałem na tej gali. Myślę, że teraz to już będę kontynuował to częściej, także...
A masz coś w planach?
Nie, na razie jeszcze nie mam planów, czekam, aż coś tam trener wymyśli, także
Okej, z mojej strony to wszystko, dziękuję.
dziękuję bardzo, pozdrawiam.